Ja ogółem podatki płacę, dla Polski płacę, a ty płacisz?
Aj, te twoje podatki pierdolone ludzie, ludzie tylko się śmie...
Pierdolone, pierdolone, o kur...
śmieją się. Ludzie, mł- młodzież się, o, Jarek się śmieje nawet z tych podatków, nie?
Jeb się, kurwa, jebany pajacu.
Płaci, ale płaci no.
No jak nie?
Toż ma firmę swoją i musi płacić.
Ze sklepu chemicznego.
Ta, o.
<laughs> Czemu się nie śmiałeś, Jareczku?
A, a, ale to podatki, jak on płaci za to, to podatki odprowadza, wiesz,
Ja za to nie płacę.
Widzisz, co, co tu pojechał?
to podatki odprowadza ten, który sprzedaje.
Zdrowie.
Jego sprzedaje.
Pierdol się.
A dlaczego robią dobre?
Zdrowie, Wojtku. No bo z baraniny.
Tak.
Nie, bo ja k- kontroluję to bar.
Kontrolujesz, chuj to kur...
Tak, ja kontroluję, bo, bo wiesz co?
Siedzisz kurwa na dupie kurwa, tylko dawaj kasy kurwa. O. A skąd ty kurwa takie pieniądze masz?
Była tu pijalnia, kurwa, a ja powiedziałem, że postawię bar bez wódki, bez piwa, kurwa.
A, a jest obok sklep i wódka jest, i piwo, wino, wódka.
Kurwa, ja i sklep zrobię, że nie będzie wódki.
Żeby nie, że, że nie będzie?
Nie będzie.
Niczego?
Nie, chleb, mleko i nartykuł, ale nie będzie, wiesz, tak.
No jak nie? Mleko? Bułki zabierzesz, bo nie zabierzesz kurwa do siebie w kieszeń kurwa i do garażu schowasz.
Gdzie?
Do garażu.
Ona schowa twoja, ta Ewunia.
Odpierdol się od niej.
Wiesz, bo co?
Jajco.
Dupy są twoje. Niech poliżą.
Nie brochaj do mnie.
Swoje jajce poliż.
Nie brochaj.
Bo co?
Jajco.
Jajko to będzie u ciebie.
Obrażałeś kurwa Boguśkę, moją koleżankę z podstawówki. Dostałeś kurwa jeden strzał, ci wypierdoliłem kurwa zęba kurwa.
Ale zemścili się tobie kurwa Niemcy.
A ja, ja jestem w Polsce kurwa.
Pojechałeś kurwa, a w łypę dostałeś nieraz, już się oblewałeś kurwa i koniec.
Jak nie to, jak nie to dostaniesz w dziurę kurwa i ucichniesz już.
Wiesz, w dziurę dostałeś kurwa, pizdę jak nie wiem, wiesz. Jeszcze na MMA za pierwszym razem strzał poszedł dobry od małego i kurwa, co?
Pizdy nie mam kurwa.
Nie, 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 nie szczekałeś.
Jakie kurwa głupoty on gada.
Kurwa, na filmie to było.
A o, już.
Chcesz ty, ja powiem, że Jarek znalazł i...
A ja nie będę szukał nic tam.
Ale czego nie chcesz?
A nie chce mi się szukać, ja będę zna... będę szukał, nie mam co robić, po tych YouTubach latać.